Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z nowości w Red Dead e, Online, a w dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam, co dodali nowego, czyli jakie są promocje i tak dalej, co tam wymyślili. E, czyli dzisiejszy tydzień jest takim niezbyt konkretnym tygodniem, bo po prostu są różnego typu zniżki. Potrójne nagrody za wszystkie typy konfrontacji. No to raczej wiecie, na czym to polega. Będziemy dostawać trzy razy tyle kasy, trzy razy tyle złota, trzy razy tyle expa za tę serię strzelanin, e, które no mniej więcej nikt w to nie gra, ale chyba teraz będzie się opłacało. Plus czterdzieści procent zniżki na wszystkie bronie palne. Pokażę Wam, jak się to prezentuje, jakie są teraz ceny. Zaraz po cięciu zobaczycie. Oraz sześćdziesiąt procent zniżki na całą amunicję i pięćdziesiąt procent na broń białą i miotną. W tym tygodniu otrzymaliśmy również zniżkę czterdzieści procent na wszystkie broszury, plus kolekcja weterana jest do znalezienia u Madame Nazar. Darmowe zaopatrzenie dla handlarzy i bimbrowników. Polega to na tym, że normalnie zamówienie zaopatrzenia do Crips Trading Company musimy zapłacić dwadzieścia dolarów, żeby dostarczyli nam dwadzieścia sztabek złota, a teraz za darmo to mamy. Em, no i ogólnie jeszcze zacier na bimber również w bimbrowni będzie za darmo całkowicie w tym tygodniu. Plus pięć sztabek złota zniżki na stanowisko rzeźnika. No ale to raczej większość osób już ma, chyba że zaczynacie, to wtedy może się Wam przydać. E, a więc teraz robimy cięcie i będę Wam pokazywał, jak to wygląda. E, zaopatrzenie wygląda tak, już Wam pokażę. Wchodzimy sobie w Crips Trading Company i mamy produkcję. Zamów zapasy za darmo, jak widzicie, a więc bardzo Wam polecam. Nie ma sensu robić w tym tygodniu misji zaopatrzeniowych, gdyż musimy wykonać misję, a dostaniemy to samo, a częściej, często nawet mniej niż za zamówienie. Ogólnie w, w reszcie tygodni róbcie tylko misję, nie zamawiajcie tego, bo nie ma sensu tracić wtedy tych dwudziestu dolarów. No, to cięcie. A więc teraz pokażę Wam, jak prezentują się ceny, e, broni wszystkich u tutaj rusznikarza.
Wow, been a while since you've been back, hasn't it?
A więc bierzemy sobie katalog
So, what do you need me for today? Mm-hmm, go ahead.
i pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Ceny są naprawdę, widzicie, wszędzie promocja i zobaczcie, sto pięćdziesiąt cztery dolary, wcześniejsza cena dwieście pięćdziesiąt osiem. E, zobaczcie sobie, jakie są duże zniżki. Naprawdę się opłaca w tym tygodniu zainwestować chyba w każdą broń tak naprawdę. Mm, nie będę Wam mówił, jakie Wam polecam, bo nagram o tym osobny odcinek, które bronie są najlepsze.
Ale warto kupować w tym tygodniu e, bronie i w tym tygodniu również nagram Wam na ten temat odcinek, jakie bronie Wam polecam kupić. Zobaczcie, tutaj była wcześniejsza cena czterysta jedenaście dolarów, a teraz jest dwieście czterdzieści sześć. Eee, dobra, tutaj bronie już widzicie, jak to się prezentuje. Ale jest zniżka na amunicję. Wykupcie całą amunicję. Ja dzisiaj wykupiłem sobie całą amunicję. Tu jeszcze mam do dokupienia, bo już wyszczelałem. Eee, I zobaczcie, cena trzydzieści dwa centy, a wcześniejsza to było osiemdziesiąt centów. Amunicja jeszcze bardziej potaniała w tym tygodniu. Mm. Ale najważniejsza rzecz, jaką musicie koniecznie kupować w tym tygodniu, to jest olej do broni, który macie za darmo. Czyli kupujemy sobie tutaj na maksa. Ja już wykupiłem na maksa. A e, jak chcecie bardziej się zaopatrzyć w to, to teraz Wam właśnie pokażę, w jaki sposób to robimy. Mm. Wchodzimy w nasz podręczny katalog, mm, przytrzymując lewą strzałkę na padzie od PlayStation cztery. Nie wiem, jak jest na innych urządzeniach. E, I wchodzimy akcesoria bojowe bądź amunicja, nie jestem pewien, sprawdzimy. Mm, gdzie tu są te oleje do broni? Mm. Nawet nie gadajcie, że nie można się zaopatrzyć, bo ostatnio było tak, że jak były, mm, jak były za darmo, y, remedia dla konia wszystkie, to można było się w ten sposób właśnie w nie zaopatrzyć i z-, zakupić do obozu ile się chciało za darmo. No ale z tego wynika, bo to było tu przy, zaraz za łukami, że niestety nie zrobimy czegoś takiego w tym tygodniu, mm, a więc trudno, bo myślałem, że tak będzie. A teraz przechodzimy do kolejnego miejsca. No to teraz udajemy się do Pasera, gdzie również są zniżki, e, na wszystkie, zobaczcie, e, łatwopalny bimber kosztuje teraz dziesięć dolarów, a normalnie kosztuje dwadzieścia. Bolas kosztuje normalnie trzydzieści dolarów, a dzisiaj kosztuje w tym tygodniu piętnaście. Napisali, że są zniżki na wszystkie broszury u Pasera, ale nie jest tak. Jest zniżka na wszystko u Pasera, zobaczcie sobie. E, Ja się nawet zaopatrzę w łatwopalny bimber, którego, e, jeszcze nawet nie mam odblokowanego, bo naprawdę za tą cenę warto go kupić. Kupujemy sto razy łatwopalny bimber. E, Było Bolas może na razie nie będę. Tutaj zobaczcie, dynamity, butelki ogniste, noże do rzucania, toporki, tasaki, e, maczety, e, rewolwer z gravelunkiem Schulera. To wszystko jest o wiele tańsze w tym tygodniu, ale przede wszystkim chodzi tutaj o broszury. Dzięki nim możemy tylko wytwarzać takie rzeczy. Nawet jeśli znamy na coś przepis, musimy zakupić broszurę, bo inaczej i tak czy siak tego nie wytworzymy. One są bardzo drogie, teraz są chyba dwukrotnie nawet tańsze w tym tygodniu. Polecam Wam najbardziej zakupić broszurę na wybuchową amunicję, lecz ja mam ją jeszcze zablokowaną, gdyż jest ona od dziewięćdziesiątego levela, ja mam siedemdziesiąty, ale coś, co Wam się przyda, na pewno sobie kupcie z tych rzeczy, bo broszury to chyba jeszcze nigdy nie przeceniali tej rzeczy. No, to na tyle w tej scenie. A więc to by było już na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, zostawieniu łapki w górę. E, I to jest już na tyle. Cześć!